Cześć, witajcie w nowym odcinku z LEGO Iniemamocni.
Tak, zdaje się, że to będzie już nasz szósty odcinek i słuchajcie, dajemy ciąg dalszy. Zaraz...
Kontynuuj.
Tak jest, okej.
Nie możemy iść do Edny. Widzieliście gogle, które założyli Lucjanowi? Pewnie zrobili to samo z mamą.
Dobra, chcą nas dorwać. Nie ma mamy, nie ma taty, nie ma Lucjana, ale mamy nasze moce i samochód. Co dalej?
No właśnie, bo teraz została nam tylko trójka dzieciaków.
Bardzo proszę, smacznego.
Rodzice są uwięzieni.
Dziękuję. Super ostry sos, tak jak lubisz.
Mało tego, są źli, bo mają te gogle założone. I teraz pytanie, jak my ich uratujemy?
Wiesz, że te auta to są wrotki?
Te elementy, które tam były.
No.
Bieganie po wodzie. Max może rozpędzać się tak bardzo, że przebiegnie po powierzchni wody. No dobrze. To może ty przejedź najpierw sam, bo to zobaczymy, jak to w ogóle wygląda, jak się samemu gra, bo ciągle gramy we dwójkę.
Max, bądź poważny. Musimy uratować mamę i tatę.
Chociaż przejedź ten fragment przez miasto, nie?
Weź, Jack będzie sędziował. Na pewno wygram.
Daj, spróbuj na rampę.
Dobra.
Będzie? Jest.
Będzie. Wow.
O, w motorówę od razu. Skasowałeś jakiegoś gościa na tym. <laughs>
Na czym to było?
Chyba dmuchany... No ponton taki, ale dmuchana kaczka, czy jakiś flamingo? Flaming, coś takiego. Tutaj. O, jakie słońce ostre.
Naokoło. Lecimy.
Daj, daj, przejeżdżaj przez te, to jest całkiem sporo punktów. A bo wygląda na to, że w ogóle do misji to my musimy dotrzeć, tak? Bo jeszcze nie rozpoczęliśmy chyba.
Tak. W ogóle Wiola płynie, bo ja Maxem wskoczyłam.
A ona płynie nie wiadomo jak. Nie wiadomo, gdzie ona jest.
Albo na piechotę biegnie do celu.
Może tak być. Po prostu ją pewnie przeteleportuję.
Ciekawe, czy jest w tej grze tak samo jak, nie pamiętam w jakiej, ale było, że można się teleportować do drugiego gracza.
No zobaczymy, słuchaj. Zatarg ze zniewalaczem. Z nieoficjalnych informacji wiemy, <clears throat> że ten szósty odcinek to będzie ostatni z tego drugiego filmu Iniemamocni 2. A już następne misje, jak gdyby cofniemy się jakoś w czasie i będziemy robić planszę z pierwszego filmu.
Tak.
Rany! Ta fura robi wszystko, co każe.
Także tutaj dowiemy się jak gdyby końca historii z drugiego filmu, właśnie w tym odcinku.
Zgodziliśmy się cofnąć złą decyzję i dopilnować, by niezwykle uzdolnieni obywatele licznych krajów świata byli traktowani uczciwie. Poprosimy ich, aby ponownie zaczęli używać swoich talentów dla dobra świata. Dziękujemy, pani ambasador, za szybkie udzielenie nam wsparcia w bardzo istotnym zakresie. Dlatego pani przypadnie zaszczyt złożenia pierwszego podpisu na konwencji o prawach superbohatera.
O, tam coś leci.
Max, nie baw się samochodem!
Gdyby mój ojciec potrafił myśleć za siebie, zamiast liczyć na ratunek z waszej strony, i on, i moja matka nadal by żyli. Kiedy bandyci włamali się nam do domu, siedział przy telefonie, czekając na pomoc, zamiast schować się w kryjówce. Mama i tata zniknęli, bo bohaterowie zniknęli. Nasi kochani rodzice byli głupi, zawierzając swoje życie innym. Przez bohaterów jesteśmy słabi.
Co nam będzie chciała się ich pozbyć?
No, na to wygląda.
Musimy działać po cichu. Max, możesz sprawdzić statek, nie dając się zauważyć?
Do sprawdzenia statku lepsza byłaby Wiola chyba.
Lewo, lewo, druga w prawo, pierwsza w lewo,
No bo szybko.
No, jednak nie.
prawo, druga w lewo, prawo, prawo, mocno w prawo.
<laughs>
Mama, mama.
Słyszałeś to?
Dobra.
Zachowaj czujność.
Włączam drugiego pada.
Zamierzasz ich zmiażdżyć.
No, dawać.
Co za niespodzianka.
Okej. A ty chcesz...
Znowu oni? Musimy szybko znaleźć Jack Jacka.
Poczekaj. Coś tu jest do zniszczenia jeszcze? Coś tu jest.
Tu mam coś.
Dobra, słuchaj, lecę do ciebie. I dawaj, odnajdźmy Jack Jacka, bo ten mały jeszcze w jakieś tarapaty się wpakuje.
Raczej już. <laughs>
Już się wpakował? A gdzie on w ogóle poszedł? On zniknął gdzieś, nie?
Nie, tam jest.
Wow, co on tam robi? On chyba ma jakieś takie zdolność antygrawitacyjną, że może się unosi.
Teleportować się.
Raz, że teleportować, dwa... Czekaj. Tak będzie szybciej.
No.
Świetnie.
A dwa, że zobacz, może sobie fruwać.
Drzwi się nie otworzyły. Chyba musimy usmażyć elektronikę inaczej.
Okej, jak wyskoczę od ciebie...
Nie.
To czekaj. To zrobiliśmy i tu się coś stało. Sonar jest potrzebny.
Tu musisz się rozpędzić. Albo czekaj.
A, oczywiście, oczywiście. Dobrze mówisz.
Wiesz.
Gazu! Pełna moc.
Zaczęło już działać?
Oj, zaczęło.
Wow.
Udało ci się!
To pralki są.
Szukajmy teraz Jack Jacka.
I no.
Zwłaszcza tu z lewej strony coś się dzieje. Zobacz, ciekawe co tam się pierze. Zatrzyma się?
Szybciej, musimy dogonić Jack Jacka.
Nie.
Okej, sonaru nie mamy, więc musimy przejść tam, gdzie ty.
Nie? No ta.
No nie pamiętam imienia. Aiga czy...
Nie możemy iść za Jack Jackiem, kiedy obserwuje okolice.
Dobra, dawać trochę punktów.
No tam nie można.
Tu nie można.
A.
A gdzie ona jest?
Czekaj.
Ej, ty możesz być niewidzialny.
Uuu.
Czekaj, jesteś dalej widoczna!
Okej, zdobądź sobie punkty.
Nie.
I może tam jak dalej przejdziesz.
Już.
Za nim się nie da, tak?
Nie.
Więc tu i pewnie przekręcisz to i coś poleci.
Co z niewidzialnością?
Oj, mało tego, Adel, zobacz, tutaj koło mnie jest dings, że potrzebny jest element, który prawdopodobnie... O właśnie, ty go masz.
Tak! Teraz go przynieś!
Ja tu się jeszcze pokręcę, jakieś dodatkowe punkty zdobędę.
Latający zawór. No.
No też. No.
No. Okej, co, ona nie potrafi wczepić tego?
Nie. Przez to ciągle mi to wypada z rąk.
<laughs> A tu niby kto?
Świetnie!
Każdy.
Dzięki Vi, pora wyruszyć na zwiady! I odwrócić jej
Pokaż.
Ty.
uwagę, tak? A, racja.
Niby... Aha, po prostu, bo co, bo jest mniejszy.
Dobra, odwrócić uwagę, odwrócić
No.
Myślałem, że tu Jack Jack będzie potrzebny.
uwagę. Myśl, Max, myśl!
Czekaj, bo ja poszedłem w lewo, ale już widzę, że źle.
Ej, co? Ej, patrz na to. Patrz na to, co zrobię.
Dajesz. Tutaj zdejmiesz? Co się stanie?
Tu.
O. Aha.
Nawet na nie popatrzyła.
Faktycznie. Słuchaj.
Pasuje w miażdżeniu. Miażdżenie to najlepsza rzecz pod słońcem.
A jeszcze dalej?
Miażdżyć, miażdżyć.
Jest niebieski.
Kocham miażdżyć.
Patrz.
Co za łoś.
Boi się w ogóle tak wejść?
No.
A teraz?
Teraz normalnie, na lajcie.
Co ja słyszę? Oj, możemy mieć intruzów.
A Void się nazywa. Dobra. A jak ja teraz zejdę to?
Tu musisz.
Droga wolna. Muszę wrócić do Wioli.
Ty, pozamykała te. Idę do ciebie, czekaj.
Odwróciłem ich uwagę. Chodź, musimy znaleźć Jack Jacka, zanim wrócą.
Która to... Nie, to Void może przechodzić przez tą.
Tu musisz.
My nie potrafimy, już idę. Ta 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 ta. A. A, wślizgiem.
Mógłbyś mi tu pomóc, Max?
Dawaj, Adam, przeskakuj. Otworzy?
No.
Okej, jest. Tu jest trochę punktów.
Run.
On siedzi w windzie.
Jack. Tam był.
Dawaj, no spróbuj. Spróbuj na maksa. Najpierw sobie... O, jeszcze... O, super. A to widzisz, tobie to tak na szybko wychodzi lepiej ode mnie.
Już wszystko.
Ile masz? Czekaj, 2700. Ile ci doładuję? Miałeś 2700, a masz 15 500. Ulala. 13 tysięcy. Ups. 13 tysięcy.
Więc kto ma według ciebie fajniejsze moce? Mama czy tata?
Skup się, Max. Trzeba znaleźć Jack Jacka.
Wiem, ale nic mu nie będzie. On ma wszystkie moce.
On ma wszystkie moce.
No, on jest najmocniejszy z nich wszystkich.
Jack Jack, tu jesteś!
I to jeszcze mu się pojawiają te moce.
Widzę cię!
A, to chyba ty będziesz musiał.
Kiedy chce, kiedy chce.
Myślę, że
Nie?
I co jakiś czas się jak gdyby dowiadujemy o jakiejś nowej mocy jego, nie?
Jack Jack może nam z tym pomóc.
No, jak się powiększał.
O właśnie, przecież on jeszcze się potrafi powiększać. Racja. Słuchaj, o właśnie, tak o.
I można... A.
O! A nie, to tylko na chwilkę. Możesz przygasić ogień. To nic, słuchaj. Co on tak szybko? Gazu! Masz? Oj. Bo żeby to uruchomić, to musisz trzymać B. Tutaj, przytrzymaj. Ja wcześniej też taki błąd popełniłem, wcisnąłem, ona to zgasiła.
Tutaj, Jack Jack! Właśnie tak. Chodź do Vivi.
Chodź do Vivi. <laughs> To jest goście. Możemy nim zagrać?
Tak.
Możemy. Ty chcesz?
Dla mnie obojętnie.
To ja sobie go wezmę w takim razie. A ty będziesz mógł się przełączyć na maksa.
Jack, Jack, co ty zrobiłeś?
U, tu będziemy musieli...
Coś możemy buchnąć!
3 klocki.
O, pół.
Zgasić ten ogień!
Okej, Adaś. 3 klocki z mocą.
Tu musisz. Jack, Jack, tu musi.
A nie bardzo wiem, co mogę zrobić.
Przytrzymaj na ogniowego.
Aha, przytrzymaj, okej, jasne. To jest ogniowe to. Oj, nie tak. O, tu jest klocek, dobra. Czyli mamy jeden.
I to wezmę sobie?
Ja się tu rozejrzę jeszcze po okolicy.
Ej, daj na chwilę Jack Jacka, to może będziesz mógł tym silnym tu walnąć.
Czekaj, czekaj, czekaj.
He, ten duży. Ten...
Niewykluczone, niewykluczone, że Jack Jack potwór może to...
Tak, jest nawet pokazane.
Dobrze, Jack Jack.
He, dobre.
No.
I co? To jest ten zamrożony.
Ogień, ogień, ogień. Również Jack Jack, a ja zbuduję. Fajnie to.
No nie mogę.
A może teraz, tutaj, jak staniesz? O, i mini zestaw był z tyłu. A nie zwróciłem uwagi, czy zdobyliśmy drugi ten z tych klocków tu. A, zdobyliśmy.
Ale jeszcze jeden.
Został jeden i on będzie prawdopodobnie tu.
Szkoda, że nie ma tu taty. Nie ma opcji, żebym to podniósł.
Tu potrzebny jest siłacz.
No to ja.
Niektórzy mają tu kilka mocy. Dobrze mówię, Jack Jack?
Gdzie ty jesteś?
Na prawo.
Okej. Tu?
Ty gdzieś, no, tylko w dół jeszcze.
Jak on tu...
Nie, normalny, normalny.
Normalny? Ciekawe. A, on ma moc jeszcze telekinezy, to może podnosić.
Superman normalnie.
Świetnie, Jack Jack.
O, i jest ostatni.
Udało się!
Zdobyto wyznaczoną liczbę klocków, więc możemy użyć turbo.
No jak mały to umie robić? Ja tego nie rozumiem.
Oj, czekaj, bo nie wciskam.
Patrz, jak mały umie budować.
No, słuchaj. Zobaczmy, co w ogóle powstanie.
A jak myślisz? Ja myślę, że wielka gaśnica. Bo przecież... No! No bo ogień! Udało mi się.
Ale jaja. A faktycznie.
Ale wodna, wodna gaśnica.
A zobaczymy, może nie.
Nie, bo cieknie woda.
Dlaczego ja nie mogę teraz zdobywać klocków? Ja tego... Co za błąd. Patrz, i wszystkie klocki mi zabrałeś. <laughs> No dobrze. Kto tu jest potrzebny?
Ej, ale woda cieknie, więc na wodę.
Słuchaj, weźmy tak o. Ale dobrze mówiłeś, gaśnica.
<laughs> Też spróbuję.
To nie wystarczy, jest potrzebny... No nie gadaj, że możesz też przebiec nim.
No, a biegnij. Mogę.
No ale za słabo, jednak za słabo.
Ale jak się czołgam.
Tak jest, ale musisz wyjść stamtąd.
Ui. Ui.
Y chyba?
Bum. Nie, mogłem B przytrzymać.
Słuchaj, w którą stronę ja mam biec? Tu. Gazu!
Mama, mama. Ej. Widzisz? Ale jak zgadłem.
Pełny. No.
Dziwnie.
Faktycznie wielka to nawet zbudowana z 3 albo 4 gaśnic.
Zdjęcie zbiorowe! No dalej! Zbiorowe, ludzie! Bliżej właśnie tak! To historyczna chwila. Uśmiech!
Po tylu latach ukrywania się i milczenia jesteśmy rozgoryczeni. Zrobiliście tę hecę tylko po to, byśmy posprzątali wasz bałagan!
Wasze ciała i charaktery są słabe. Wasze obietnice to puste słowa. Zapłacicie nam za to.
Zapłacicie nam za to!
Nie będziemy wam już służyć, służymy sobie. Przetrwają tylko najsilniejsi.
Cóż, mamy tu bardzo niepokojącą sytuację przed problemy techniczne.
To ciasteczko? A.
Prosimy o wyrozumiałość.
No.
Okej, czyli może wszystkimi sterować. Superbohaterów ma w garści.
No te brata wzięli.
My mamy tak naprawdę tylko Jack Jacka, który może coś tu...
Najwięcej wziął. Wow.
No i to, że też jesteśmy na tym statku już, tak? No bo samolotem leciliśmy.
No.
Ty, niszczą cały osprzęt i co, wjedziemy w miasto.
Rany, ale mamy wzory do naśladowania.
To dzięki nim tyle umiem.
<laughs> Okej, ale wciąż jest mrożon i pan Iniemamocny. Co, będziemy musieli ich obić?
Jak wy nas...
Tak.
Nieważne.
Mrożon gdzieś sobie poszedł.
Gdzie jest Jack Jack?
Zniewalacz ekranu chce zdyskredytować wszystkich superbohaterów. Statek płynie kursem na zderzenie i zniszczy miasto!
Jack Jack, no gdzie on jest?
Za późno.
Nie ma.
Świat nie potrzebuje już superbohaterów.
Może to nie jest odpowiednie miejsce dla małego dziecka.
Niedługo wszyscy zrozumiecie.
W ogniu.
Lucjan i twój ojciec są pod jej kontrolą. Musimy zdjąć im te gogle i umieścić statek na bezpiecznym kursie.
Mrożon tam lata, ale na razie...
A nie mogę...
Czekaj.
O, ty jesteś, okej.
Ta, ja się tu kręcę i zdobywam te klocki. Zniszczmy wszystko, to będziemy wiedzieć,
Takie marne próby nas nie zatrzymają.
za co się zabrać.
Lucjan!
A, okej, on jest tutaj.
On chyba nas nie słyszy, mamo!
Podejrzewam, że musimy go zmusić, żeby w coś uderzył. Może w prąd. Co ty na to?
No, trzeba go zabić.
O. No ale takie bicie jak gdyby...
Nie zatrzymacie tego statku!
O, teraz.
Nie pozwolę bohaterom ocalić miasta!
Wow. Ma pomocników.
Otrząśnij się. Musisz wytrzymać.
Czy ja może bym sobie jakąś elastyną zagrał?
Tak się cieszę, że nie
Ja jestem.
Nie, to ty grasz, dobra.
jesteś leczy.
To ja zagram wiolą. Ona ma dobre te ataki z góry. Trz, trz. Okej. Ale się wyskoczył. Tu, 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 w prąd. Chodź tu, dziadu.
Może walnąć w tatę?
No, aj, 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 źle stanąłem. O, teraz uderzył w prąd, patrz.
Tatę! U.
Nie, to w co on ma walić?
No, mamy go zabić.
Ale on musi w coś uderzyć, żeby...
Stracił więcej życia.
Nie, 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 żeby był taki, wiesz...
Teraz też zabieramy mu życie.
Oszołomiony. A faktycznie, dobra, dobra.
Ale on zamraża.
Ty. To mrożon. Tam na górze. Lata sobie.
Nie mogę w niego strzelić.
Okej, teraz mamy tych cieniasów. Przytrzymaj.
Ła, ałaj.
Turbo! Jest, super. Combo 24, 25. No, wyskakuj z tego lodu. Jest, będzie.
Kiedy statek rozbije się o miasto, wszyscy na zawsze znienawidzą bohaterów. Chodźcie tu, wy małe nic po nie.
Nie słuchaj go. Tego nie mówi twój ojciec.
Gdzie on uciekł? Teraz został. No już końcóweczka życia. A, tamten przyleciał.
Jeszcze sam.
Bohaterowie uczynili ludzi słabymi.
Ale dobry. Nie.
Pora, żeby przeszli do
Nie.
Chyba nikt mu nie ściągnął tych,
historii.
Lucjan to zniewalacz ekranu.
więc raczej zły.
Nie ujdzie ci to na sucho, Ewelino. Świat potrzebuje bohaterów.
Tu.
Zaraz, zaraz.
To jest.
Jakieś pomysły?
Ło! Ałaj. Ej.
Ty, centralnie we mnie spadło.
Szykować podania.
Tak samo we mnie.
Co musimy zniszczyć?
Nie bardzo wiem. Okej, rzuca czymś. Poczekaj.
Może w prąd musi rzucić.
Tu spadają te...
Musimy umieścić statek na bezpiecznym kursie.
Tu kto?
Trudno będzie nam
Jak myślisz, kto może?
Okej, widzę.
działać walczyć z tamtym Lucjanem.
Mały, też szybki. Tutaj. Dasz radę.
Atakują nas! Statek zaraz się rozbije, a ich życie jest w moich rękach! Ale fajnie!
No nic, ja się tu pokręcę, żeby po prostu przetrwać, jak najmniej klocków stracić. A ty tam rozwikłaj zagadkę.
Jeszcze tu. Muszę zniszczyć. Ile klocków.
No. O, co to jest? Bomba potrzebna. Okej, przytrzymaj B, widzę u ciebie.
No wszystko niszczę.
Bardzo dobrze. Chodu! A ja coś elastyną spróbuję zrobić. Plum, plum.
Ile kloc.
Chodu! Okej.
I wszystko puste.
Raz, że tutaj możesz coś zakręcić. Dwa, że możesz zbudować to na środku. Może tam z tyłu jest jakiś klocek dodatkowy? Nie, nie mogę.
Niszczę wszystko, co znajdę.
Przyznano złoty klocek. Jeden z trzech na tej planszy. Ups, ups.
Gdzie jest, że to dostaliśmy?
Dawaj, dawaj, buduj tu. Bo tu już się robi nieciekawie, mam dwa życia. Tu jak przebiegniesz, to może nie wiem, czy przywrócić zasilanie, czy...
Silniki! Jaki ja jestem mądry.
A nie, on chce wyłączyć silniki całkowicie.
Przegrzać.
Tak, żeby statek co, zwolnił i nie uderzył tam w miasto. No to no, ma to sens. O, spadł mu na głowę.
To nie wystarczyło!
Tu możemy przytrzymać. Ja to chyba robię.
Auć! Lucjan będzie musiał przyłożyć sobie lód.
Oj, coś mnie...
Ty musisz.
Dobra. I B. Mam dziada.
Nie sądziłam, że będę to robiła.
Okej, teraz gramy innymi ludkami i nie wiem, o co chodzi.
Patrzcie! Jestem Mro Max! Nie! Max Orząd!
A.
Zaraz, jak to działa? Nie. I do góry?
Musimy działać szybko, zanim się obudzi.
Chyba tak? Okulary. Jest.
Kamina.
Pozwolę panu udowodnić, że zasługuje pan na miano Iniemamocnego.
Dobra, teraz musimy uratować pewnie Wojda. Uj. A nie, będziemy walczyć z nim.
Jeszcze tego.
Mrożon będzie dobry.
O, uwaga, rozpędził się.
Ej, to jest dobre! Teleporter.
No faktycznie, ale czekaj. A co to jest to? Adaś, tu jest dla mrożona.
Ej, tego zamroziłem w ogóle.
<laughs> Widzę i mnie też.
Czekaj, jego będę mroził.
Tak, i teraz Nie, czy to...
Ty go bij!
Nie, bo on nie ma paska życia nawet.
Okay.
Go musisz puścić.
No on ciągle wbiega mi w drogę.
To ja. Dobra.
I sam siebie zamroziłem.
Dobra, spróbuj teraz, spróbuj teraz. Aj, aj, aj. Dobra, ja go rozbiję. Nie, nie mnie. Daj go. Uderzę. Okej.
O, dobra, zamroziłem.
I do góry, dobrze, dobrze, dobrze. O nie, zepsułem to. Już uciekam. Nie, nie mroź mnie, poczekaj.
Najlepsze, co możesz zrobić dla miasta, to pozwolić, by wbiła się ta łajba.
Okej, teraz. Dawaj. Dasz radę. No, pomalutku.
Ale tu ktoś jest, no.
<laughs>
Każdy gdzieś tu stoi.
Mówi, że ciężko.
<laughs> Nie no.
Czekaj, no nie wiem, jak ja ci tu mogę pomóc za bardzo.
Dobra, mam.
No nie, bo cię skasuję.
Nie mam.
Słuchaj, wiesz jak rób? Musisz unikać, przerywać chyba.
Ale to wtedy mi się odmraża.
No to teraz próbuj, okej. Pomalutku, pomalutku.
A, jego!
No nie.
Trzeba go... Czekaj,
Teraz, szybko.
O, uda mi się, uda mi się!
Powinno ci się udać. Jest.
Udało się nareszcie.
A co, jemu same spadły? No przecież on miał cały czas na głowie.
To zaczynamy!
Faza trzecia! Zaczynamy trzecią!
No i super. Wszyscy? Teraz tylko rozprawić się z Eweliną.
Tak.
Brać ją! Zatrzymać elastynę!
Oj.
O, super!
Czy chciałabyś, moja droga, zostać moją...
A to jest ta sama dziewczyna? Z którą on wcześniej był?
Tak.
Ej, a co z zawróceniem tej łajby?
Ster został zniszczony!
Ster został zniszczony!
Max mówi, że z zewnątrz!
Nie, co on zrobi? O kurczę. Wykręci? <laughs> No i super.
A oni stali tutaj przy brzegu, to ich zmroziło.
To, że uratowałaś miasto, nie znaczy, że miałaś rację.
Myślę, że tysiące osób ma inne zdanie, Ewelino. Dopóki istnieją tacy złoczyńcy jak ty, świat będzie potrzebował bohaterów, żeby ich powstrzymać.
Mylisz się. Nie mam pojęcia, dlaczego ci głupcy wam ufają.
Cóż, nie przejmuj się. Będziesz teraz miała mnóstwo czasu, żeby to przemyśleć.
Raz, dwa, trzy. Wracacie do tu i teraz. To wszystko. Koniec przedstawienia.
Haha.
W uznaniu niezwykłych zasług, które im zawdzięczamy, niniejszym przywracamy naszym superbohaterom pełne prawa.
Tata złapał?
Tak. Z tyłu są.
Haha. No.
Wow.
Co to?
Co jest, kochanie?
Cóż, po wszystkim, przez co przeszliśmy, i tak skończyliśmy przed ekranem. <laughs>
<laughs> Tak, niczego nas to nie nauczyło.
Ups. <laughs> No i dobra, doniosłe wydarzenie. Zatarg ze zniewalaczem. Misja ukończona.
Nieźle.
Także dotarliśmy do końca tego drugiego filmu. Zdaje się, tak jak mówiłem wcześniej...
Ja pierwszy.
A faktycznie. Zdaje się, że następny odcinek już będzie dotyczyć pierwszego filmu.
Tak.
Także zobaczmy jeszcze, kogo tutaj dostaliśmy. Mamy Jack Jacka i cegłę. I to wszystko, tak?
Ale ono.
Na to wygląda. I słuchajcie, w tym odcinku to będzie na tyle. Dziękujemy Wam za oglądanie i do zobaczenia!
Pa!